jestem przekonany, bo wiem, co do tego doprowadziło, że to jest efekt mojego kontaktu z Mateuszem. Czy ktoś się z tego będzie śmiał? Nie obchodzi mnie to.
Mnie to mnie się nie bawi. Ja w to wierzę.
Czy będą mówili, że zwariowałem? Nie obchodzi mnie to. Ja wiem, co jest efektem. Nie miałem prawa nie ufać lekarzom i zmieniać zespołu lekarskiego. Nigdy bym tego nie zrobił, gdyby nie ten głos. A co się okazało? Mogło się okazać, że to nieprawda, że nic się nie dzieje, że to wszystko było prawidłowo a jednak było coś na rzeczy.
No jasne. A jednak było coś na rzeczy.
A nie coś, co było bardzo, bardzo na rzeczy. No i te obsesyjne głosy tata zrób coś z ręką, które powtarzał mi za życia praktycznie codziennie, przy każdej rozmowie telefonicznej, przy każdym spotkaniu. Wściekał się, zrób coś z tą ręką. No i zrobiłem i tych głosów już nie ma. I będą, niech się śmieją, że Jacek słyszy głosy. Nie interesuje mnie to.